No, nagrywamy, nagrywamy. Te muchy to mnie do szewskiej rozpaczy doprowadzą. Siemano, ten czwartkowy wieczór. Jest już 22:55. No i przydarzyła mi się pierwsza poważna awaria Polarisa. Poważna. W cudzysłowie poważna. Mianowicie uszkodzeniu uległ ten przełącznik zespolony przy kierownicy. Prawdopodobnie sam sobie go zepsułem, ze względu na to, że główny wyłącznik prądu, wcisnąłem go i już z powrotem nie chciał wrócić. Zacząłem to rozbierać. Jak już rozkręciłem, prawdopodobnie udało mi się to z powrotem skręcić, gdyby nie fakt, że jedna taka zapadka miedziana, taki styk miedziany i jedna sprężynka gdzieś uciekła mi w błoto, bo quad jeszcze nieumyty po ostatniej nocnej eskapadzie. Szukałem, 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 no ale nie byłem w stanie tego znaleźć. Spędziłem mnóstwo czasu, żeby to znaleźć, ale no nie udało się niestety, więc postanowiłem, że zamówię nowy przełącznik. Nowy przełącznik jest dostępny bez problemu na internecie. Co prawda nie jest to oryginał, bo zamiennik 249 zł kosztował, plus przesyłka. To jest to, co zostało mi ze starego. Porównując jakość plastiku, no w oryginalnym jest trochę lepsza. Piktogramy praktycznie identyczne. Tu był napis engine stop, tu tego napisu nie ma. No engine stop, całkowicie stop się zrobi engine. Przełączniki. No tutaj na starym dokładniejsze te piktogramy. Awaryjny przełącznik. Plastik trochę innego koloru, ale piktogramy takie same. To nic. Będziemy próbować wymieniać ten przełącznik. Już rozebrałem, co chciałem pokazać. W tym miejscu był ten styk i śrut, który się przesuwał po rowku.
W środku się przesyłał po tym rowku tutaj. I no, taki błąd popełniałem, że czasem po myciu po prostu smarowałem to prawdopodobnie nieodpowiednim środkiem i w połączeniu z kurzem wielokrotnie się to po prostu nakładało, nakładało, zrobiła się taki glut połączenia smaru z kurzem i przestał się ruszać ten wyłącznik. Więc lepiej po myciu przedmuchać kompresorem, może jakimś innym środkiem prysnąć, może coś jakimś do styków po prostu, a nie czymś tłustym, żeby z tym kurzem się mieszało i robiło taką warstwę, która później no popsuła ten przełącznik. Cieszę się, że to było w garażu, a nie gdzieś na wyjeździe, bo gdyby to się stało na wyjeździe, grzebanie w trasie, to wiadomo, że to nic ciekawego. Będziemy próbować dostać się, mam nadzieję, do tej wtyczki i podmienimy ten przełącznik zespolony. Wcześniej popuściłem trochę manetkę, cofnąłem do tyłu. Cofnąłem do tyłu. No, dobrze, nie w bok. Pewnie będę musiał to później delikatnie w jakimś kleju wepchać z powrotem. Także zaczniemy od odkręcania czaszy. Aha. Kluczyk miał być na smycz. Odkręcimy sobie czaszę. Bardzo często zdarza się, że w tej czaszy urywają się, oryginalnie są takie żółte zatrzaski, które po prostu pękają i już te śruby nie trzymają, albo pęknie, tak jak mi tutaj wcześniej. Tutaj widać, że pękło, a tutaj podlutowałem na drucie, a te pchełki sobie wydrukowałem na drukarce 3D. Pokażę tutaj oryginał. Oryginał wygląda w ten sposób. Zamienniki, które ja zaprojektowałem i wydrukowałem sobie. Jak ktoś będzie chętny, mogę STL udostępnić do druku. Także tak sobie to zrobiłem, żeby było ok. No i teraz nic, odcinaczki musimy wziąć. No, tu gdzieś mamy odcinaczki. Obetniemy trytytki.
I będziemy szukać tego przewodu. I tu jeszcze jest spięte, ale wyspinane, tylko żeby nie uszkodzić. Ok. Tu jeszcze jest jedna popytka. Ok. No, prawdopodobnie to ta wtyka. No, tak, to ta wtyczka. Upewnimy się, tak. Ok, rozpinamy. Nie było tragedii, switch wtyczka nasmarowana. Spróbujemy to przeciągnąć. Czy to nie będzie takie łatwe? Prawdopodobnie na złą stronę. Wyszło. Trochę na chama, ale wyszło. Ok. Więc porównamy sobie. Pinów tyle samo. Kolory przewodów nieco inne. Spróbujemy podpiąć. Zobaczymy, co się będzie działo. Na razie bez wkładania. Napniemy. Przełącznik główny działa. Awaryjne. Długie, krótkie. Blind. I cyk. Prawy kierunek, lewy kierunek. Wszystko jest.
Ok, myślę, że nie wiem, czy tym się nie zmieniało. Może po odpaleniu. Na chwileczkę odpalimy. No te parametry po prostu nie zmieniają. Zmienia się, jest ok. Dobra. Przekładamy i składamy. Dobrze by było to jakoś logicznie przełożyć. Najpierw to przełożymy tu. Później całość przełożymy tu. Czy to nie będzie lepiej tędy po prostu puścić? Mhm. Jeszcze raz. Rozpinamy. To nie było oryginalnie koło gniazda zapalniczki. Możemy je sobie wypchać. Zrobić więcej miejsca. Ok, wypchamy sobie. Coś jakoś tędy. Czyli co? Wrócimy sobie tutaj. Ok. Będzie nam łatwiej przeciągnąć. Jeszcze raz to będzie tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Czego to było tam przekładane pod przewodem hamulcowym? To nie wiem. Ok. Mamy. Muchy mnie denerwują. Wpięte, wpięte. Ok. Może jeszcze raz rzucę okiem. Smarek jest silikonowy. Wyspinamy to za chwileczkę.
Tak, tak, tak i tu. Oryginalnie było to na Torksy. Widzę, że tu jest na imbusy, znaczy na gwiazdkowy, zwykły na Philipsa. Krzyżak.
Geniusz.
4 śruby do rozłączenia tego przełącznika. Już wcisnąłem 3. Liczenie do 4 sprawia mi problem. Delikatnie. Delikatnie, może wyciągniemy te śrubki, żebym zaraz ich nie szukał. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. Jeszcze bo to jest delikatna rzecz. Bardzo widzę. Jeszcze to przełożyć i skręcić. Dobra. Śrubka. Teraz sobie to obrócimy, tylko przyłapię jedną. Przyłapię drugą. Nie za mocno by się dało obracać. I trzecia była tu. Nie za mocno. Teraz sobie tu ustawimy. Od wyciągarki przełącznik dosuniemy tutaj. Teraz pozycja taka jak wygodna dla nas na kładzie. Cyk, cyk, to będzie ok. Przełącznik wyciągarki. Nie wiem, czy to nie było niżej. Nie, chyba tak. Tak jest ok. Może całość delikatnie do góry, żebym mógł przełączać funkcję. Nie wiem, tak jest w porządku. Dociągnę sobie to tak. Dopcham i dociągnę.
Nie za mocno, bo to plastik jeszcze jakiś chiński, żeby się nie okazało, że ma za dużo siły. No, sztywno siedzi. I tutaj torksik, dwa torksy dokręcamy. To było tak, ok. Też rzuciem. I tutaj w ogóle dalej nie odkręcałem z tego, co czuję. No i co, trytytki. Bez trytytek ten świat by nie istniał. Może zostawiły cieńsze, żeby takich grubaśnych nie ładować. To jest kabel od ogrzewania kierownicy. Myślę, że tak tutaj łapiemy. Obrócę sobie zamek trytytki bardziej do tyłu, żeby mnie nie wkurzał w przyszłości. Jedno, co mnie najbardziej denerwuje przy trytytkach, to jeżeli ktoś nie obcina tych łebków, znaczy nie obcina trytytek, albo obcina za wysoko i potem za każdym razem jak coś się robi, to obdarta ręka, obdarta ręka, gdzie człowiek by nie wsadził, to nie wsadził ręki. To obdarta.
Geniusz.
Ten kabel, żeby to dosyć ciasno szło, żeby w razie jakichś gałęzi. Co by świat zrobił bez tych trytytek? Pół świata złożony na trytytkach. Tu ta bałda to jest od podgrzewanych manetek. Można by to tak było jeszcze spiąć wszystko do kupy. Tak, wielka bałda, ale to nie ja to montowałem. Ale już tak zostawię, nie będę skracał tych kabli. Bez sensu. Jak jest miejsce, niech sobie będzie. Sprawdzę, zanim jeszcze założę tą czaszę.
Długie, krótkie, prawo, lewo, blind, cyk, cyk i awaryjne, wszystko gra. No to składamy dalej. Z jedną ręką to pod kościół. To trzeba bardzo delikatnie dokręcać, bo to jest też newralgiczna część. Co dalej? Obcinanie trytytek. Moim super urządzeniem. Także jak się komuś uszkodzi przełącznik zespolony, to nie ma tragedii. Bardzo łatwo go można dostać na internecie, praktycznie wszystkie sklepy go mają. Teraz sobie troszkę tylko cykniemy tutaj kleju, wepcham to na kleju. Ruszam góra, dół. Także szybka robota. Wszystko udało się sprawnie, bezproblemowo załatwić. Te przełączniki oryginalne. Prawdopodobnie byłbym w stanie to złożyć, gdybym miał wszystkie części. Ale pasowałoby to wszystko rozebrać, umyć, poskładać z powrotem. Bardzo małe, drobne sprężynki, śruty, które muszą wejść w odpowiednie miejsce, różne rodzaje śrutów, większe, mniejsze, większe sprężynki, mniejsze. Ale wolałem wymienić, żeby czasem nie było sytuacji, że się powtórzy, że znowu się zatnie ten wyłącznik prądu. Zresztą tutaj widać, ile tutaj pyłu, kurzu na tej sprężynce, plus tam na styku. Znaczy tam, teraz już tu. Dokładnie w tym miejscu te styki są Bardzo zabrudzone. Smar plus kurz równa się awaria. Na dłuższą metę także. Jak już myjecie, to przedmuchać kompresorem po myciu co jakiś czas i ewentualnie sprayem do styków elektrycznych, który tam usuwa tlenki ze styków i potem można jeszcze raz przedmuchać, chociaż to bardzo szybko wyparowuje, ale dla pewności, żeby resztki kurzu wywalić, bo sobie
Geniusz.
krzywdę zrobić. No tak miałem sytuację, że zrobiłem tak, wcisnąłem go, już później nie mogłem go wydrzeć do góry, próbowałem podważać tu śrubokrętem, kombinerkami i za nic w świecie nie mogłem go podnieść do góry. Przez to, że ten śrut się nie mógł przesunąć po odpowiednich zapadkach. Dzięki za uwagę. Fajnie, że udało się to szybko problemem załatwić. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Instagram, Facebook, YouTube. Zapraszam, dzięki, elo.
Raz, raz, raz. Sprawdzam mikrofon. Raz, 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 jak mnie słychać. Czy to MediaMod, czy to co?